Witajcie, prawdziwi Polacy. Będę puszczał filmik króciutki i e, troszkę rozważymy na ten temat, bo wysłuchałem ten filmik i e, na coś zwróciłem tutaj uwagę w tym przekazie. Filmik jest e, Leslawdzik e, na YouTubie i e, często robi jakąś tam dobrą robotę, pokazując wady systemu edukacji, bo tym głównie się zajmuje. Natomiast często też robi złą robotę lub w zły sposób się wysławia, ale jest młody, więc się uczy. I gdyby właśnie system edukacji był właściwy, to by wyuczył się myśleć i wysławiać prawidłowo w większości swoich wypowiedzi. Natomiast, że system jest wadliwy, no to nieraz myśli, że niektóre rzeczy, które są niewłaściwie wypowiedziane, że to dobre rzeczy, że tak powinno się mówić na dany temat w dany sposób. Więc zajrzyjmy do tego filmiku.
Patrzcie na plan lekcji, jaki wysłał mi uczeń. Poniedziałek lekcja do dziewiętnastej trzydzieści. Jeśli ktoś godzinę dojeżdża, bo mieszka na wsi na przykład, to w domu jest dwudziesta trzydzieści. Rano we wtorek lekcja na
Lekcja na siódmą trzydzieści do dziewiętnastej trzydzieści. No, każdy stwierdzi z nas, że to jest za długo. E, są kraje, które mają tak długo lekcje, rozwinięty taki system edukacji i możemy szerzej porozmawiać na ten temat, na temat tych krajów i tego systemu edukacji. Natomiast nie, nie na ten temat chciałem rozmawiać, tylko tutaj jest coś innego, troszkę inny przekaz, który zaraz będzie.
siódmą trzydzieści. Czyli sporo uczniów o szóstej musi być już na nogach. Między powrotem do domu a wyjściem rano jest wtedy około dziewięć godzin. osiem odpada na sen, zostaje godzina na umycie się, spakowanie, naukę, zadania domowe, odpoczynek.
I teraz będzie zaraz o dorosłych. O dorosłych i ten temat chciałem poruszyć.
W tym czasie twoi rodzice idą sobie do roboty od ósmej do szesnastej i za te lepsze warunki mają jeszcze wypłatę. Koniec
Tymczasem, mówi Leslawdzik, tymczasem twoi rodzice idą sobie do roboty od, yy, podał od ósmej chyba do szesnastej i mają jeszcze za to yy, płacone, yy, za lepsze warunki mają jeszcze za to płacone, bo tak to jest ujęte.
ósmej do szesnastej i za te lepsze warunki mają jeszcze wypłatę.
I za te lepsze jeszcze warunki mają wypłatę.
To znaczy, że Leslawdzik nie ma pojęcia, czym jest dorosłość, nie ma pojęcia, czym jest praca, nie ma pojęcia, czym jest te lepsze, lepsze warunki, szczególnie w dzisiejszych czasach i szczególnie w niektórych rejonach państwa lub niektórych państwach, samych całych państwach. Ech, lepsze warunki. Praca nie jest od ósmej do szesnastej, tylko przeważnie praca jest do piątej, do szóstej, plus jeszcze nadgodziny nieraz trzeba zrobić, żeby jakoś wiązać koniec z końcem, zapłacić podatki, zapłacić za szkołę, zapłacić za te gorsze warunki, co ma dziecko w szkole, a te lepsze, co ma człowiek w pracy, ciężkiej pracy, często w deszczu, śniegu, mrozie, często będąc głodnym, bo choćby tak jak podałem wam statystyki, ponad sześć milionów rodziców w Anglii chodzi głodnych do pracy, żeby zapewnić byt dzieciom uczącym się, żeby zapewnić im szkołę, naukę i jedzenie, posiłek, jakieś śniadanie. Ponad sześć milionów pracowników chodzi do pracy, czyli te lepsze warunki głodnych, żeby zapewnić im ten byt. Przepraszam, usterka, wracamy do, do tematu, żeby zapewnić im ten byt. Więc y, lepsze warunki, ciągle myśleć o podatkach, które trzeba zapłacić, y, jak zapewnić dziecku dojazd do szkoły, zapewnić y, wyżywienie w szkole, y, plus jeszcze odpowiednią naukę, plus jeszcze jakieś problemy, bo nieraz dziecko zrobi jeszcze problemy w szkole i tak dalej, i tak dalej. Wiele jest na głowie, na głowie rodziców. Plus jeszcze wiadomo, że też zawalczyć o życie innych dzieci, które są głodzone, torturowane, czy dzieje się im jakaś krzywda, żeby zawalczyć również o inne dzieci, bo to jest normalne, że dobry człowiek też nie myśli tylko o swoich dzieciach, ale również o innych. I dodatkowo jeszcze w wielu rodzinach jest praca choćby na zmianę, że jeden rodzic wraca szybko do domu, żeby odebrać dzieci na przykład, a dru- czy zająć się dziećmi, a drugi leci w tym samym czasie do, do pracy i, i tyle się widzieli. I jakoś tam mają poukładane, że ten robi obiad, ta sprząta czy, czy coś innego i mają to jakoś poukładane. E, Widać, że Lech, Leslawdzik nie wie, o czym, o czym mówi. Natomiast to, że system edukacji nie jest właściwie ustalony, że likwiduje się polski język, że likwiduje się polską kulturę, że likwiduje się polskie dzieci, głodzi polskie dzieci i tak dalej, że mm, dzieci do szkoły muszą sobie kupić, a do więzienia więźniowie nie muszą sobie nic kupić, bo wszystko dostają za darmo. To, to jest oczywiście patologia, którą trzeba zmienić. Czy też dzieci, bullying w szkołach, atakowane dzieci, to trzeba wszystko zmienić. Niewłaściwa edukacja, niewłaściwy nadzór i tak dalej, i tak dalej. Natomiast, natomiast w tym wypadku no, nie można mówić, że rodzice idą sobie do pracy od ósmej do szesnastej, to chyba urzędnicy, a to urzędnicy w Polsce niektórzy sobie załatwili pracę domową i nie muszą przychodzić do urzędu do pracy, tylko siedzą sobie w domu i kiedy chcą, robią sobie co chcą. Urzędnicy, pamiętacie, jak ta afera wybuchła, dlaczego urzędnicy załatwiają sobie pracę w domu? <clears throat> No to sobie załatwili, jeszcze wiele więcej dobrodziejstw sobie załatwili, więc, więc nie wszyscy ciężko pracują. I tak, nie wszyscy ciężko pracują, ale większość ludzi pracuje jak niewolnicy, skuci w kajdany. Więc jak dorośniesz, Leslawdzik, to, to i będziesz miał rodzinę, założysz rodzinę, będziesz musiał tą rodzinę utrzymać, wyżywić, rozpoczniesz pracę, zaczniesz być traktowany w pracy tak jak my jesteśmy traktowani, to wtedy zobaczymy, czy wypowiesz się tak samo. Ale jest młody, to jest kwestia właśnie wiedzy, co ja wam zawsze powtarzam. Dobywajcie wiedzy, żeby później przekazywać ją właściwie innym. No, musi nauczyć się dobywać wiedzy. Pamiętajcie o tym, ale ten temat właśnie chciałem poruszyć, bo mnie również zabolało jako samotnego ojca, jako samotnego ojca, który, e, który e, wychował dziecko i teraz jest ono na studiach i nadal poświęcam zdrowie i życie na jego dalszy rozwój, to to mnie zabolało, że sobie chodzi do pracy, ma wygody i tak dalej, i tak dalej. Nie było to bezpośrednio do mnie, ale do wielu z nas. Pozdrawiam serdecznie, prawdziwi Polacy.